Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo dziś porozmawiamy sobie o naszym nowym isekaju. E, to jest chyba ósmy odcinek, nie, siódmy odcinek, e, więc zaczynamy. No ja jestem, tak na starcie powiem, troszeczkę taki... Mm, mi te anime tak pół na pół, nie? Strasznie irytuje mnie ten główny bohater, gdy zmienia się na tą drugą planową postać. No jest po prostu tragiczny, nie mogę go znieść. Wnerwia mnie, ale zaczynamy opowieść. Na początku mamy w ogóle jakąś taką sprośną scenę tego, jak ta różowo-włosa dziewczyna po prostu wpierdziela czekoladkę i to było takie... No ja byłem nie, zniesmaczony, bo to nie było ani seksowne, ani słodkie, ani jakieś przyjemnie, to było raczej żenujące i głupia scena w ogóle niepotrzebna. Nie wiem, jak wy macie odczucia, ale dla mnie jest ten. Tutaj mamy jakieś pierdoły o tym, że no jest turniej, tak, turniej królewski, no tutaj szczerze mówiąc, no oni mają go w ogóle za super inteligentnego, a tak naprawdę on dziewięćdziesiąt procent tego, co mówi, to chyba nie wiem, czy on rozumie w ogóle, co, co że wszystko ten. Tu mamy jego siostrę, tutaj jakieś typowe zakłady. No i to, co mi się bardzo, ale to bardzo nie podobało, to jest właśnie ta walka z tą księżniczką. Jezu, to było tak żenujące, to było tak nieprzyjemne. Yy, strasznie mnie denerwuje, ale na przykład ten moment. Yy, patrzcie, ten moment. Zaczynajcie i boom! Rewelacja, nie? Tylko szkoda, że to nie poszło w taką mocniejszą stronę, ewentualnie, żeby coś pokazał, a nie... No i to jest to, że on na przykład tutaj będzie uderzenie, patrzcie, jego prędkość jest tak ogromna, że ona nawet nie zdała sobie sprawy, że on w ogóle wyjął sobie coś z kieszeni i kuźwa wpierdzielił jakąś sztuczną krew. Widzisz? Widzicie? Ta poziom jego był po prostu... No nie, on, on by ją zmiótł dosłownie palcem, ale udaje to. I to, jak on to robił, to też było żenujące dla mnie. No, głupota, naprawdę głupota. Przesadzone w ogóle, eh, karykaturalne wręcz. Bardzo nieprzyjemne do oglądania, przynajmniej dla mnie, no. Tu mamy... A Jezu, no. Powiem wam szczerze, ta dziewczynka też mnie irytuje. To było dziwne, głupia cipsko. I tu mamy naszą księżniczkę, która sobie rozmawia. I ten o gościu w ogóle to jest... Ten gościu to jest dosyć potężny ponoć. Tu mamy y, rozmowę naszej księżniczki z tą różową włosą. No co ja mogę wam powiedzieć? Szczerze mówiąc, no ona mówi, że o tak, polubiłam go, więc fajnie, że nie byliście razem, bo ona sobie go weźmie. Y, nasza księżniczka to tam mało padaczki nie dostała, y, czyli jednak zależy mu na niej. Nie, jej zależy na nim. Więc yy, no, zapowiada się nie romans, co bardziej jakieś latanie za nim, jakiś mały haremik. Yy, chujowo ogólnie, bo mi to nie pasi. Denerwuje mnie to, że teraz są anime, które zapowiadają się zajebiście, a kończą się gównianie i w ogóle robi się taki, no, no syf po prostu. To jest, zaczyna się robić właśnie tutaj syf. Ja jestem po prostu niezadowolony. Yy, stare nawyki jego z poprzedniego życia widzę ma.
No i na końcu tak naprawdę zaczyna nam się to, co ciekawe, czyli widzimy trupy, widzimy to, że ktoś podszywa się pod Shadow Garden i próbuje przejąć rycerzy, więc no nie jest za fajnie, a nasz główny bohater niby się poświęca dla tej dziewczyny, więc... Ech, co ja mogę powiedzieć? No, nie podobał mi się ten odcinek, nie podobał mi się główny bohater, nie podobały mi się walki, w ogóle to syf był, tak szczerze mówiąc, a ta różowowłosa to mnie wkurwia. Jeszcze bardziej niż ta srebrnowłosa, no i tyle, nie? Dzięki wielkie za oglądanie. Nie wiem, czy ci się podobało, bo moja opinia to była taka dosyć... No ale no sorry, no ale to anime po prostu robi się syfem. A, a zapowiadało się naprawdę rewelacyjne. Nie powiem, mam momenty fajne, fantastyczne, ale na razie to idzie w bardzo, bardzo złą stronę, zwłaszcza że mamy dwa odcinki, które w sumie poprzedni odcinek też nie był jakiś super fajny, nie? Więc dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do rozdawajek i zapraszam do e, Arka, bo aktualnie gram w Arka. No i zapraszam do gier ogólnie. Dzięki wielkie.